Siemanko, dzisiaj robimy historyjkę, że chrzestna Lilki przyjeżdża do nas, więc taka będzie dzisiaj historyjka, więc zapraszam do oglądania. Wiecie co, trochę się stresuję, że wasza Lilka, że twoja chrzestna przyjeżdża z Ameryki. Mama, nie ma cio. A w ogóle widziałaś, co ja zawsze mam na głowę? Jak ty to od wczoraj masz? Tata poszedł ten do sklepu i kupił ci. Ty ja go naciągnęłam. Aha, no dobra. Wiesz co? No. Co tam? No chyba już zaraz przyjedzie, tylko nie wiem kiedy. To wy tam sobie poróbcie coś, a pooglądajcie może Śmieszne koty, nie wiem. No dobra, Śmieszne koty włączamy? Tak, tak. Dobra, dzieciaki, włączcie już te Śmieszne koty, też z wami pooglądam, bo nie mam co robić. Okej. Ej, co to miało być? Chyba trzeba wyjąć płytę. Trzeba wyłączyć tą płytę i zapalić ten, no. O, Śmieszne koty. Okej, to ja tu sobie coś porobię. Albo, o wiem, muszę pozmywać naczynia, bo dzisiaj jeszcze nie zmywałam. Okej. O, to chyba tutaj, jak zawsze u nich leje. Oj, trzeba już zadzwonić. O, to chyba ona. Okej. Dzieci, idę otworzyć. Okej. Okej. No hej. O, hej, Angela. No hej. Gdzie reszta? W salonie. No dobra. O, trochę się przeprowadziliście, nie? No. Hej, moje małe. A w ogóle co to są za te wszystkie prezenty? Ach, no widzę, że już masz tutaj przystrojone, jak w Ameryce każdy ma przystrojony dom. Niedawno to Halloween było, to wiesz, wszyscy na Halloweenowo, a teraz to już każdy na święta się szykuje w Ameryce. To przywiozłam wam kilka upominków z Ameryki. To nie jest kilka, tylko bardzo dużo. Oj, wiesz co, do świąt może powstrzymacie się może do świąt z otwieraniem ich, dobrze? Spróbujemy, ale okej. A ty, Angela, też trochę się pozmieniałaś.
No pozmieniałam się trochę, zmieniłam sobie włosy. Zrobiłam sobie większe usta. No właśnie widzę. No, a gdzie jest moja chrześniaczka? Lilka? Lila, chodź tu. Idę. Ciocia, to ci chrzestna Angela! Oj, mój chomik. Ciocia. Tutaj jest dla was kilka upominków, nie z Ameryki. No dobra, ale trochę dużo ich tu jest. Nie aż tak. Ktoś z tobą przyjechał? Nie. No dobrze. Mama, co Lenka? Otworzysz mi? Ale co? Truskawkę. No dobra, chodź, masz. Jej, truskawka. Miam, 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 miam. Nie chowaj się znowu za tą truskawkę, bo znowu tam nie będziesz mogła wyjść i ojciec znowu będzie musiał cię wyciągać. No właśnie, Lena, więc tam nie wchodź już. Tata ma rację. Wiecie co? O, ja tak teraz muszę lecieć na randkę. Co, na randkę? A, no wiesz, poznałam takiego Polaka na lotnisku i się umówiliśmy. Jak to? I to ile ty byłaś na tym lotnisku? Z 20 ileś godzin. To ile ty czekałaś na samolot? No właśnie, 20 ileś godzin, nie? No dobra, trochę podejrzane, no ale dobrze. No to wiecie co? Ja już będę leciała, to ja cię odprowadzę może. No dobra. Ja tak tylko na chwilę, może jeszcze jutro do was przyjdę. Tylko wiesz, że pada. Wiem, bo u was zawsze w Polsce w listopadzie pada. Okej. Co tam spadło? Nie wiem. Lena! Cio! Co tam spadło? Nic. Okej. No to wiesz co, ja już lecę. No dobra, pa. Okej. To ja już lecę do nich. No dobra, ona już pojechała. Mamo. No. A ta chrzestna ciocia jutro jeszcze przyjedzie do nas? Nie, ona teraz gdzieś poszła, nie? Chyba na randkę. Co, na randkę? To z kim ona się poznała? Mówiła, że z jakimś typem na lotnisku. Okej. Dziwne, ale okej. A mamo, no. A kiedy będziesz rodziła braciszka? Brata mojego? Za 3 miesiące.
Oj, przepraszam was. Przepraszam was, bo niechcący mi się kliknęło. No dobra. A macie już imię? Tak, z tatą wymyśliłam. A jakie? Kuba, prawda? Prawda? No. Ładne Kuba, nawet ładne. Albo Kacperek. Kacperek duszy. <laughs> Czy jakoś tam. Maja. A, dobra. No i takim oto właśnie sposobem. Koniec, to jest koniec filmu. Ten, podobało wam się? Bo mi się bardzo podoba nagrywać dla was filmy. No i tak, i czy spodobało, uff, jak nie mogę. Czy polubiliście, tak powiem, czy polubiliście chrzestną Lilki Angelę? No i to koniec.